Dzień doberek! Dzień doberek! O, Coca-Cola z rana rozgrzewka. Znowu naprzynosiliście tu zabawek w nocy. I nie wiem, czemu to tu powiesiłam, bo w nocy się tu bawią. Nie? Czesiek? Masz ptaszka, łapej, łapej ptaszka. Dobra. O, Idusia sprząta w łazience. Kurde, dopiero byłaś tutaj, już jesteś tutaj. Ty to się szybko przemieszczasz, Coca-Cola. Dobra, idziemy zobaczyć, czy na dole żyją. Chodźcie. Nie no, teraz im zrobiłam plac zabaw. To nie pójdą. O, tam jeszcze ktoś jest. Wszędzie ktoś jest. Dobra, tu też trzeba zrobić porządek. Tu też wiem, ale nie mam czasu. Dzień dobry, maluszki, maluszki, uciekuszki. Hello, hello. Dobra. Cześć. Laila? Aha, przeniosłaś się, tak? Tu będziesz teraz dzidzią. Spoko. Skoro takie jest twoje pragnienie. Dobra, o tutaj widzę, że już zbierają się głodni. Szykieta, głodna jesteś? Dobra, chodźcie, to będziemy jeść. Zapraszam. Co będziemy dzisiaj jeść? Ja myślę, że dzisiaj sobie zjemy taką dobrą karmę bytową Baltika. Co wy na to? No to super.